W sensie, bo to właśnie, wydaje mi się, że tutaj może być jakiś inny. Ale nie, no to jest to samo.
We fight together.
W sumie nie wiem. Ciekawe, czy jakie ma... Ciekawe, czy oni w ogóle mają teraz te statystyki augmentów, jak nie ma tych stron.
Too easy.
Tak, snapshot jutro.
I may have won, but I still have a long way to go.
Ja nie spodziewałem się, że to jest jedyna różnica. Już myślałem, że Ezreal uniknie i jeszcze jakoś wygrał. Cześć, Streos. W sumie chciałbym utrzymać streaka tak, dopóki nie sprokuję Not Done Yet. Ja właśnie wygrywam? Chyba tak. Dobra, to jednak nie.
I may have won, but I
Okej, tu bastiony jakieś. Jest to załoga. Chuj wie co. To fighterzy. Jakieś AP.
O, to będzie Jinx w sumie pewnie. Nie Xayah. Czyli miecz albo łuk. Dobra, wchodzimy w winstreak. Zmiana planów. Pizdowate lobby. Essa. Not done yet, timeskip, 2 winy.
I will not hold back.
Let's end this quick.
I'm gonna enjoy this.
To niepotrzebne. Kolejny belt.
My potential is limitless.
Okej.
Dobra, gramy. Pół Eona. Ionic, pół Morello. Chasing Grand Kato Kierze był ósmym, skończył streama. To ja tak miałem. To ja też po ósmym poszedłem spać. Ale akurat nie Katu. Ostatnio jak Kato grałem, to zająłem top 2. Albo wygrałem? Wygrałem. Siemano, siemano, szybka prośba o zostawienie łapki w górę, jak i komentarza o treści bramkarze. No i to, życzę miłego oglądania, trzymajcie się, cześć. Jeszcze bardziej skalujemy?
I'm here to win. That's it.
For tranquility.
We never miss.
Bo w sumie bardziej chcesz buffować jednego carry chyba niż wszystkich dookoła. Może też dlatego. W tym secie z power-upami. Nie wiem. Ale to prawda. No bo po prostu cyferki za małe. Albo po prostu jest niewygodny. Nie.
Brace yourself!
I'm going all out.
Unmatched.
Victory awaits.
Ja pierdolę! Co za rolki w tej grze, no? Jeszcze Roda mi zajebał. Chciałem wziąć Roda, żeby zrobić tego spellcrita i mieć spokój. Dajcie mi tu Katarinkę, proszę.
Don't test me.
Rakan 3 przed Katariną 2. Uhu. Niebywałe. Szkoda, że nie ma Hero Rakana. Dobra, mamy Not Done Yet. Powinno zadziałać. No, właśnie chyba zaliczyło. Więc wydaje mi się, że to jest chyba nadal zbugowane. Unstoppable. Nie wiem, czy takie ustawienie jest dobre. Siema, Borys. Mamy jeszcze kampanię WOT, dzisiaj ostatni dzień. Może mi doliczą parę dodatkowych kont, więc jak jeszcze ktoś ma czas, żeby wbić, będę wdzięczny.
So shall we.
Wiecie, co mnie w tym wkurza? W Spotify'u, że nie można przełożyć kolejnością ulubionych.
Too easy. Unmatched.
Zróbmy tak i belt pod... Morello? Kurwa. Może jednak chujowo. <laughs> Ja w tej grze miałem time skipa, ja zapomniałem. <laughs> Śmieszne. Nasza pułach jest po zmianie. Teraz Nashor daje szansę na kryta i manę na autoatakach i 4, jeśli to jest kryt. Tak jak Stremos pisze.
My heart is
Fala! Fala!
Unmatched.
Falanga! Tsunami! Ja pierdolę!
Win. That's it.
Dobra, dobra. Pusta rolka, hamujemy, hamujemy. Jeszcze dodajesz stópkę do znajomych. Na czołgach. Ci pokazuję co i jak dla świeżaków.
Not so fast! Rum is here!
Jak był raj w sklepie, to my bad. No, ta gra nie wyjdzie po naszej myśli. Kolejny potomik się szykuje.
What do you fight for?
Stand and fight. Unmatched. Stand and fight.
Ja muszę w 8. level wejść jakoś.
Czemu ja przegrałem na Yasuo 2? Chyba ten Not Done Yet nie jest jednak za dobry. No chciałem szpatułę albo to Leonę. Ciekawe, czy bez... No chuj, bez Spellcrita gramy. Czy bez Executionera, nie wiem. Nie wiem, może Katy nie powinienem tu grać.
I will break their line.
Czy w sumie to jest scale z siódmym poziomem, bez kitu, to chyba wygram.
I may have won.
Ej, w ogóle ze Szpakiem jakoś tak mam? Czy jakoś nie przypadam za jego głosem? Jakoś często jego prawilnymi rapsami, ale czasami taką nutę daje, że mogę ją katować i katować. Dla mnie. Że niby go nie lubię, a lubię. A bo cały czas. Czemu dla nich miły, daj mi siły. Albo polej tequili, bo jak Ferrero Rocher. Oho.
Adaptive czy... Nie wiem, nie ma armora ani resistów na nim, to wezmę tego Adaptive'a jednak, a nie Archangela. Ale może to był Archangel? Będę sobą cały czas. Dobrze, dobrze, nie nakładaj itemów. Kurde, ale 7 Battle Academy to tak power spike'uje. Co to znaczy na A. O, Leona 3. Nie, dobra, kurwa. Ale schizo. No i gdzie ty lecisz, no? Niedobrze. Kurwa. Ty. No dawaj, 10 na 1. Proszę. Ten jest tu bez obrażeń. Dej, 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 dej. Dej, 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 dej.
I may fail, but I won't quit.
Yasuo zabił.
Too easy.
Kata stąd tu się pojawiła. <laughs> Śmieszne te skakanie.
Rubbing my
I may fail, but I won't quit.
To jest zoning. No musisz mieć 160 itemów, mając 7 Battle Academy. Ja te... Się pojawi, jakby... Kurde, jak to powiem? W fightach. Każdy fight ci zlicza itemy. Ja mam teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć... 10 itemów mam teraz. Mam 3 na Rakanie, 3 na Kacie, 3 na Yuumi, 1 na Leonie.
Try to leave a dent.
Komponenty się nie liczą, liczą się tylko całe itemy. No i tak o. Tak widocznie miało być.
Next time, try to leave a dent.
O Jezusku. O Matko Boska. Chuj masz ty. No Kata ma szansę czasami skoczyć na backline. Chociaż teraz dobrze stanął i nie ma szans skoczyć na backline. Chyba że szybko wyeliminuje. Ogólnie z tych spotów Kata najczęściej potrafi wyfraudzić jakiś fight. Czy ja nie wygrywam tej gry? Ciekawe. Czy to Yuumi mnie pokona? No to Leony dwa szuka. Ja tyle nie żyje? Jak to nie? Ty co on poleciał? Ten Rakan. Rakan Assassin. Kurwa, wracaj do... On się tam poleciał i... Uff. Się bałem, że przegram przez to.
Sugieny na w czelu? Zależy od twoich MMR-ów. Jedni dostają 30, drudzy 60. Zależy, jak masz 1800 LP, to nie za dużo. Jak masz 900 i grasz na ludzi, którzy mają 1800 LP, to dużo.
I read the runes.
Więc nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi.
You lose.
Niby jest Executioner, ale nie wiem. Mam tego Isuila. Nie ma komu dać, wolę chyba trzeci item po prostu. O kurde, zjebałem, ale...
I'm not here to make friends.
Co mnie to nie wolę... Jarvana? Wolę Jarvana.
I read the rune. I love a challenge. I may fail, but
Czyli dobra odpowiedź. Niedobrze, jebać Lola. W sensie, które regularnie gra w TFT, a nie grają w Lola, nie wiem, od minimum roku, to w chuj.
Dazzle 'em.
Pytanie, jak rozumiemy, gra w Lola. Czy kiedyś zagrała grę? Czy, nie wiem, gra przynajmniej gierkę na rok? Pamiętacie, jak rok on grał w TFT? Nie. Ty zawdzięcza istnienie LoLu? No tak, no. Kiedykolwiek? No to zupełnie inne pytanie. Nie sprecyzowałeś. Bo ja na przykład nie gram w LoLa, a gram w TFT, tak? A kiedyś grałem w LoLa.
I read the runes. You lose.
Don't test me. I can do this.
To w lidze dobijałem diament.
I tak wszystko, a tak naprawdę TFT istnieje dzięki Bogowi, bo żeby nie Bóg, to by nie było świata. Tak? No i Winek jeszcze tą katą. Jezu!
Time.